Ostatnia część naszego spotkania będzie dotyczyła egzaminu na poziomie rozszerzonym. Zachęcam Państwa, żeby i tę część obejrzeć, nawet jeśli wydaje się Państwu, że nie jesteście zainteresowani tą częścią egzaminu, ponieważ nie wiadomo, czy Państwa uczniowie nie okażą się zainteresowani zdawaniem egzaminu z języka polskiego na poziomie rozszerzonym. A pamiętajmy, że w nowej formule żeby zdać egzamin na poziomie rozszerzonym trzeba będzie uzyskać również próg zaliczenia. Czym różni się egzamin na poziomie rozszerzonym od tego egzaminu, który będzie w 2023 roku? Obecnie w arkuszu egzaminacyjnym są dwa tematy wypracowania do rozwinięcia przez maturzystę, to jest wypowiedź argumentacyjna w związku z tekstem teoretycznym. Tekstem naukowym oraz interpretacja porównawcza dwóch tekstów literackich, albo lirycznych, albo epickich, albo dramatycznych. Za napisanie wypracowania można uzyskać 40 punktów, a egzamin trwa 181 minut. Od 2023 roku będą dwa arkusze na poziomie rozszerzonym. Pierwszy arkusz, który będzie zawierał test, za który będzie można uzyskać maksymalnie 15 punktów, oraz drugi arkusz, który będzie zawierał wypracowanie, za które zdający może uzyskać maksymalnie 35 punktów. Będzie to tworzenie wypowiedzi argumentacyjnej, przy czym poziomie, podobnie jak na poziomie podstawowym, nie będzie określona forma gatunkowa wypowiedzi. Każdy temat będzie wymagał odwołania się do lektury obowiązkowej. Egzamin będzie trwał 210 minut i będzie można uzyskać za niego maksymalnie 50 punktów. Widzimy różnice. Dwa arkusze, test, dłuższy czas egzaminu, no i większa liczba punktów do uzyskania. Różnice będą także w szczegółach. Egzamin maturalny z języka polskiego w części pisemnej na poziomie rozszerzonym będzie sprawdzać umiejętność funkcjonalnego wykorzystania wiedzy historyczno-literackiej, teoretyczno-literackiej i krytyczno-literackiej oraz umiejętność tworzenia wypowiedzi argumentacyjnej poprzez wypracowanie. I mamy tu proporcje. Arkusz pierwszy to test od 5 do 10 zadań. Liczba punktów 15, udział w wyniku sumarycznym 30%. Część druga to wypracowanie. Jedno zadanie, które maturzysta wybierze. Jeden temat spośród zaproponowanych. Liczba punktów 35, udział w wyniku sumarycznym 70%. Test na poziomie rozszerzonym obejmuje wiązkę od 5 do 9 zadań zorganizowanych wokół jednego tekstu, liczącego około 1200 wyrazów, który będzie zamieszczony w arkuszu. Będzie to albo, albo tekst literacki, albo tekst krytyczno-literacki, historyczno-literacki, teoretyczno-literacki, albo tekst filozoficzny. Jeżeli tekstem wiodącym jest tekst literacki, możecie Państwo to. Obejrzeć w informatorze. Wówczas w zadaniach przywoływane są fragmenty tekstów krytyczno-historyczno-teoretyczno-literackich, ewentualnie krótkie fragmenty poezji, prozy, dramatu, definicje słownikowe. Jeśli tekstem wiodącym jest tekst naukowy, historyczno-krytyczno-teoretyczno-literacki lub filozoficzny, wówczas w zadaniach przywoływane są fragmenty tekstów literackich, ewentualnie fragmenty tekstów krytycznych ewentualnie historyczno-teoretyczno-literackich, prozy, poezji, dramatu, definicje słownikowe i tym podobne, czyli już domyślamy się, że większość zadań będzie, będą to zadania z wyposażeniem. Jaki jest, czy może być dobór tekstów? Treść informatora na poziomie rozszerzonym doskonale to obrazuje, ponieważ znajdą Państwo w informatorze wiązkę pierwszą, której punktem wyjścia jest tekst literacki Hamlet Sławomira Mrożka. i tym samym tekst ma charakter literacki i w taki sposób jak mówiłam przed chwilą ukierunkowany jest skład zadań. Wiązka druga zawiera tekst krytyczno-teoretyczno-literacki, aluzja literacka Konrada Górskiego. a wiązka trzecia czym jest metafizyka Martina Heideggera tym samym tekst, jak łatwo się domyślić, ma charakter filozoficzny i zadania temu są podporządkowane. Większość zadań odnosi się bowiem bezpośrednio do załączonego tekstu. Mogą pojawić się również zadania samodzielne, nie odnoszące się do przytoczonego tekstu, ale większość do tego tekstu się odnosi i jemu jest podporządkowana. O zadaniu, które jest samodzielne, będę mówić. Nieco później. W zadaniach mogą pojawić się odniesienia do innych utworów, cytaty. Yy, mogą się pojawić wymaganie konfrontacji treści, przesłania cytatu z sensami tekstu lub tekstów Barkuszu. Zadania mogą łączyć zagadnienia, np. treść plus środki retoryczne, albo odnosić się do znajomości lektury lub lektur obowiązkowych, zarówno z zakresu rozszerzonego, jak i z zakresu podstawowego. Ale pamiętajmy, że Maturzysta, który chce zdawać egzamin na poziomie rozszerzonym, musi znać pulę lektur obowiązkowych z tematu rozszerzonego. Podobnie jak w poprzednim nagraniu, pokażę Państwu teraz przykłady zadań egzaminacyjnych. Teraz patrzymy na przykłady zadań z każdej wiązki. Są to przykłady zadań sprawdzających rozumienie sensów tekstu. Zwróćcie Państwo uwagę, że zadania mają różną formę. To mogą być zadania zamknięte, jak w wiązce pierwszej i w wiązce drugiej, wymagające jednak często uzasadnienia, jak zadanie zacytowane związki wiązki pierwszej, mogą mieć też charakter zadania otwartego, jak zadanie związki wiązki trzeciej dotyczące tekstu Marcina, Martina Heideggera. Zadania egzaminacyjne sprawdzające umiejętności retoryczne. Tu patrzymy ponownie na zadanie, które już widzieliśmy. Ono sprawdza również umiejętności retoryczne. Zdający ma dokończyć zdanie i zaznaczyć odpowiedź, która zgodnie z tekstem Sławomira Mrożka stanowi uszczegółowienie argumentu zawartego w tym zdaniu i uzasadnić tę odpowiedź. Nie wystarczy tylko, że ją wskaże. Mają ma również swój wybór uzasadnić. Więc zadanie zamknięte jest tylko w części. Przykład zadań, które sprawdzają umiejętności językowe oraz retoryczne. Na przykład zadanie trzecie do tekstu literackiego, do tekstu Sławomira Mroszka. Sławomir Mrożek zastosował w Hamlecie różne formy wyliczeń. Wypisz z tekstu dwa ich przykłady i wyjaśnij, jaką funkcję pełni w tekście opowiadania wielokrotne wykorzystanie tego środka stylistycznego. Zadanie z drugiej wiązki z tekstu, do tekstu o aluzji literackiej, wyjaśnij, jakie znaczenie dla kompozycji i wymowy ostatniego akapitu tekstu górskiego. Ma zastosowane w nim wypowiedzenie wprost przeciwnie. No, taki rodzaj zadania. Podpowiadamy maturzyście, żeby nie ograniczył swojej odpowiedzi, że chodzi nam o znaczenie dla kompozycji i oznaczenie dla wymowy. Zadania egzaminacyjne mogą także sprawdzać znajomość lektur i umiejętność ich odczytania, i tu przykłady. Związki pierwszej mamy fragment Hamleta, Williama Szekspira, i zdający ma odpowiedzieć, kim był Jorik, z którego czaszką rozmawia Hamlet, czyli pytamy wprost o treść znanego maturzyście, zdającemu poziom rozszerzony Hamleta. Ale to zadanie piąte ma też część 5.2 której oczekujemy, aby zdający wyjaśnił, dlaczego czaszka Jorika jest kluczowym rekwizytem w opowiadaniu Mrożka. Czyli konfrontujemy oba teksty, łączymy je. W swoim uzasadnieniu maturzysta ma bowiem wykorzystać i tekst Mrożka, i tekst Szekspira. I oba te teksty w jego odpowiedzi powinny zaistnieć. Nie tylko fragment tekstu Szekspira, ale całość dramatu również. Wtedy uzyska dwa punkty. Inne zadanie sprawdzające znajomość, lektur i umiejętność ich odczytania, ale sprawdzające te kompetencje w inny sposób. Mamy fragment definicji, mamy definicję aluzji literackiej i polecenie, rozstrzygnij, którą z wymienionych definicji funkcji aluzji literackiej wykorzystał Juliusz Słowacki w Kordianie. Odnosząc się do dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. Uzasadni odpowiedź, odwołując się do obu dramatów. Zwróćmy uwagę, że aby uzyskać te dwa punkty, maturzysta musi bardzo dużo czynności wykonać, musi przeanalizować definicję. Musi przypomnieć sobie treść kordiana w kontekście dziadów części trzeciej. I w jego odpowiedzi wszystkie te teksty, o które tutaj prosimy, powinny się pojawić, powinny zaistnieć, do wszystkich powinien się odnieść. I jeszcze inny przykład zadania sprawdzającego yy, tym razem znajomość zagadnień z zakresu teorii literatury. Mamy definicję archetypu i polecenie. Przedstawione przez Williama Szekspira relacje Hamleta z ojcem i matką mają charakter, archetypiczny. Uzasadnij to stwierdzenie, wykorzystując definicję archetypu i znajomość całego dramatu. I jeszcze jedno zadanie w inny sposób sprawdzające znajomość zagadnień z teorii literatury. Trochę żartobliwy punkt wyjścia. Na wiersz Tuwima. Jak Bolesław Leśmian napisałby wierszyk W laskotek kotek na płotek i Polecenia do wykonania, polecenie do wykonania. Możemy oczekiwać również w teście na poziomie rozszerzonym, że zdający wykaże się umiejętnością dostrzegania dialogu z tradycją. I tu przykład tego za, takiego zadania związki drugiej. Mamy dwa teksty, tekst Horacego i tekst Kochanowskiego. I aby rozstrzygnąć, czy pieśni Jana Kochanowskiego można nazwać plagiatem, zdający musi nie tylko odnieść się do tekstu, który jest punktem wyjścia do zbudowania zadań testowych, ale także musi wykazać się wiedzą o epoce renesansu. Była już o tym mowa, że większość zadań odnosi się do, jest związane z tekstem, który jest punktem wyjścia, albo literackim, albo teoretyczno-historyczno-literackim lub filozoficznym. W teście jednak pojawi się również zadanie, zazwyczaj ostatnie zadanie, myślę, że będzie to ostatnie zadanie w wiązce, zadanie, które nie jest związane z tym tekstem, czyli jedno zadanie nie odnosi się ani do, jak sprawdzą Państwo w informatorze, do Hamleta, Mrożka, ani do tekstu Górskiego, ani do tekstu Heideggera. Jest zadaniem odrębnym za trzy punkty i warto tym zadaniom również się przyjrzeć. Tu mamy przykład takiego zadania z testu pierwszego. Fragment tekstu Johna Stuart'a Mill'a. I polecenie, sformułuj argumenty popierające tezę, że Stanisława Wokulskiego można uznać za zwolennika utylitaryzmu oraz dwa argumenty przeciwko tej tezie. Swoją odpowiedź uzasadnij. W uzasadnieniu odwołaj się do przywołanego tekstu Mila, całego utworu Lalka Prusa. Argumentację zilustruj konkretną sytuacją z lektury. Widzą Państwo, że w poleceniu odwołujemy się do lalki Prusa, czyli lektury obowiązkowej z poziomu podstawowego. Przykład zadania ostatniego w wiązce i niezwiązanego z tekstem wiodącym, czyli z tekstem, który był punktem wyjścia do ułożenia poprzednich zadań. W wiązce drugiej jest to w tym wypadku tekst Michała Głowińskiego i Polecenie do rozwiązania i oczekiwanie, że zdający odwoła się do znanych mu fragmentów procesu kawki, czyli do lektury z poziomu rozszerzonego. Wiązka trzecia jeszcze inny przykład zadania. Pamiętamy, że tam punktem wyjścia był tekst filozoficzny. Tu mamy fragment artykułu dotyczącego twórczości Ewy Demarczyk którą maturzysta ma znać, tę twórczość ma znać i polecenie, czy zgadzasz się z opinią Jerzego Armaty i Małgorzaty Niemczyńskiej, że dzięki twórczości Ewy Demarczyk i Zygmunta Koniecznego wiersze poetów wymienionych w przywołanym fragmencie nabrały nowych barw i trafiły pod strzechy. I zdający ma to uzasadnić, więc widzimy, że jeszcze inny typ tego zadania ostatniego w wiązce jest możliwy. Drugi arkusz egzaminacyjny to będzie arkusz, w którym zdający będzie pisał wypracowanie. Znajdą się tam dwa tematy wypracowań, które będą się odnosiły do literatury. Forma gatunkowa tych wypowiedzi, podobnie jak na poziomie podstawowym, nie jest określona. Polecenie zawiera czasownik rozważ oraz formułowanie przedstaw argumenty. A praca nazywana jest wypracowaniem, i zdający ma napisać tekst nie krótszy niż 500 wyrazów. W każdym temacie wskazane są cztery obowiązkowe elementy, patrzą na nie teraz Państwo. Trzy utwory literackie. Utwory literackie mają reprezentować co najmniej Dwie epoki literackie i jeden kontekst do wyboru spośród podanych tutaj kontekstów. Tematy wypracowań mogą zawierać wyposażenie w postaci cytatu. Robię pauzy, aby Państwo uważnie mogli to przeczytać, ponieważ charakter wypracowania na poziomie rozszerzonym jest. Inny i nieco trudniejszy niż na poziomie podstawowym, nawet może znacznie trudniejszy niż na poziomie podstawowym, choć niekiedy uczniom może się wydawać, że tak nie jest. Polecenia będą, podobnie jak na poziomie podstawowym, poprzedzone instrukcją i tu taką instrukcję czytamy. Wybierz jeden z poniższych tematów, w pracy rozważ problem, w rozważaniu przedstaw argumenty, odwołując się do Utworów literackich wskazanych w temacie, w temacie oraz do wybranego kontekstu. Jednym z utworów literackich musi być lektura obowiązkowa, wybrana spośród lektur zamieszczonych na trzeciej stronie arkusza. Utwory literackie przywołane w wypracowaniu muszą reprezentować co najmniej dwie epoki literackie. W wypracowaniu przedstaw swoje zdanie i uzasadnij je. Napisz co najmniej 500 wyrazów. Numer wybranego tematu wpisz w kratkę, nie pisz na marginesach. I czytają teraz Państwo jeden z możliwych tematów. Yy, mamy problem, mamy wskazanie, co ma stać się punktem wyjścia do napisania wypracowania. Zdający ma odwołać się do znanej mu powieści Antoniego Libery Madame, dwóch utworów literackich z dwóch różnych epok oraz do wybranego kontekstu. Temat, który zawiera tekst, zawiera wyposażenie, to fragment wypowiedzi Edyty Dziewońskiej, polecenie, problem do rozważenia i. Widzimy, w pracy odwołaj się do wybranej lektury obowiązkowej, do utworów literackich z dwóch różnych epok i do wybranego kontekstu, czyli tu nie ma narzuconego tytułu lektury. Na poziomie rozszerzonym, przedmiotem analizy jest literatura. Literatura jako system znaków, kodów kulturowych, zagadnienia z zakresu teorii literatury, które maturzysta ma rozważać w kreacji świata przedstawionego lub w sytuacji lirycznej, a więc inaczej niż na poziomie podstawowym. Stąd inaczej brzmią te polecenia. Rozważ, jaką rolę odgrywa autobiografizm w kreacji świata w dziełach literackich różnych epok. Tak, gdy porównamy z tematami z poziomu podstawowego, dostrzeżemy różnicę i pokażemy ją uczniom. Żadne dzieło nie powstaje w kulturowej próżni. Punktem wyjścia dla swoich rozważań o roli aluzji w literaturze uczyń powieść Libery Madame. Ten slajd ilustruje to, o czym mówiłam wcześniej, ponieważ pokazuje różnicę między tematami na poziomie podstawowym i tematami na poziomie rozszerzonym. Mamy tutaj przykłady. Mamy temat z poziomu podstawowego, gdzie literatura jest punktem wyjścia do refleksji o człowieku i świecie i mamy temat z poziomu rozszerzonego, gdzie literatura jest przedmiotem analizy pod różnym kątem dokonywanej. I mamy przykłady tematów. Na poziomie podstawowej: człowiek zmagający się z losem, samotnik poszukujący swojej drogi życiowej. Maturzysta ma yy, Zająć się tekstami literackimi i kontekstami, aby omówić taki problem, że człowiek to samotnik poszukujący swojej drogi życiowej i zmagający się z losem. Na poziomie rozszerzonym maturzysta jest proszony o to, aby rozważyć, jaką rolę odgrywa autobiografizm w kreacji świata w dziełach literackich różnych epok. Maturzyści muszą znać tę różnicę i muszą mieć świadomość. Te oczekiwań, jakie są im stawiane na poziomie rozszerzonym, zanim podejmą decyzję o zdawaniu tego egzaminu. Jeszcze kilka wniosków wynikających z porównania poziomu podstawowego i rozszerzonego. Na poziomie podstawowym maturzysta pisze nieco krótsze wypracowanie. Maksymalna, minimalna, minimalna liczba słów to 400 wyrazów, na poziomie rozszerzonym 500. W temacie są wskazane cztery elementy, które zdający musi uwzględnić w obu przypadkach, ale są to jednak nieco różne elementy. Na poziomie podstawowym, dwa utwory literackie, w tym lektura obowiązkowa wybrana spośród wymienionych w arkuszu. Na poziomie rozszerzonym, trzy utwory literackie. W tym lektura obowiązkowa, wybrana spośród lektur wymienionych w arkuszu. Na poziomie rozszerzonym, zdający jest także proszony o to, aby odwołał się do utworów literackich reprezentujących dwie różne epoki literackie. I ma przywołać jeden kontekst, na poziomie podstawowym dwa konteksty. Teraz patrzą Państwo na proporcje w zasadach oceniania wypracowania na obu poziomach, bo zasady oceniania są. Podobne, skonstruowane według takiej samej zasady, ale podobne to też za chwilę Państwo zobaczą, że w szczegółach mogą się różnić. I widzicie Państwo na tym wykresie, że spełnienie warunków formalnych polecenia to tylko 3%, niemniej jest to najważniejszy element, bo niespełnienie warunków formalnych. Spowoduje, że za całe wypracowanie maturzysta uzyska 0 punktów, nie otrzyma punktów. Najwięcej punktów, bo aż 46%, może otrzymać za kompetencje literackie i kulturowe, 20% za kompozycję wypowiedzi, a za język, w skład którego wchodzi także ortografia i interpunkcja, 31%. Co to jest owo spełnienie? Warunków formalnych powiem za chwilę. Tu jeszcze Państwo widzą układ takiego wykresu diagramu, który widzieli Państwo wcześniej, także w, gdy omawiałam, gdy mówiłam o poziomie podstawowym, trzeba czytać się zasady oceniania, zrozumieć sposób przyznawania punktów, przeczytać wszystkie uszczegółowienia, które znajdują się pod tabelami. To jest dość duże wyzwanie dla nauczyciela, aby zrozumiał zasady, według których maturzysta będzie oceniany i potrafił mu je wyjaśnić. Tu Państwo widzą kompetencje literackie i kulturowe i porównanie kliku. Ocenianego na poziomie podstawowym i na poziomie rozszerzonym, co też obrazuje różnice między poziomami i no, uzasadnia, że zdający, zanim podejmie decyzję o przystępowaniu do matury na poziomie rozszerzonym, musi dobrze się zastanowić, tym bardziej, że będzie musiał spełnić próg zaliczenia. Zakres i poprawność środków językowych będzie oceniana bardzo podobnie według takiego schematu, ale zwróćcie Państwo uwagę, że jeśli chodzi o przydział punktów, występują tu różnice między poziomami i podobnie jest, jeśli chodzi o poprawność ortograficzną i interpunkcyjną, nieco liberalniej ocenianą na poziomie podstawowym niż na poziomie rozszerzonym bo. Maturzysta musi być świadomy, że jego błędy zostaną policzone, także błędy rzeczowe. Czyli egzaminator będzie liczył błędy rzeczowe zaznaczone na marginesie, będzie liczył błędy językowe i będzie liczył błędy ortograficzne i interpunkcyjne. Nie po to, to mówiłam oczywiście, aby straszyć Państwa i uczniów tym egzaminem, ale aby skłonić Państwa do uważnej lektury informatorów do uważnego zapoznania się z informatorem, do przemyślenia treści zawartych w informatorach, aby łatwiej było państwu przekazać informacje maturzystom, odpowiadać na ich pytania, rozstrzygać ich wątpliwości, a także abyście państwo mieli świadomość w jaki sposób musicie pracować na lekcjach, aby wasi uczniowie poradzili sobie z egzaminem, bo oczywiście nikogo do zdawania egzaminu na poziomie rozszerzonym nie zamierzamy zniechęcać. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę Państwu powodzenia.